Cześć, witajcie, z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film z The Long Drive'a. Tak, jeszcze dzisiaj ta gra. Jutro już co innego. Ale dzisiaj jeszcze The Long Drive, chciałem troszkę podgonić. Oj. Oj. Dobra, troszkę mi podbiło samochód w złą stronę. No nie, kamień. Okej, wracamy na drogę. No i oczywiście samochód nam jakieś dzikie skręty robi. No dobra. Trudno. Troszkę bym chciał jechać szybciej, jakieś 170 bym jechał teraz. Albo coś koło tego. Co prawda gra się bardzo długo wczytuje ostatnio. No ale nic na to nie poradzę. A chciałbym. No i co? Dalej jadę bez świateł. Przecinam drogę. O, walnął w siebie. A ja prawie w kamień. A nie, ominął. Żeby go z drogi zrzucić. Tak. O tako. No dlaczego nie? On bardzo szybko jedzie. Aj. Co ja robię? No. Teraz noc jest, ja zaraz wyhamuję i pójdę spać. Ale jeszcze chwilę chciałem tak pojechać w nocy, żeby zobaczyć, jak to tam się jeździ. Bo mógłbym niby w nocy jeździć, nie, ale nic nie widać. No na przykład teraz mogę pójść spać. Przeszkodziłem jakiemuś NPC-owi. Więc to jest idealny moment, żeby pójść spać i jechać dalej. A on też może jechać? Tak, on się nastawia i zaczyna jechać zaraz. Oj. A mi oczywiście samochód jakiś... O. Szczerze mówiąc, że mi nic nie wypadło z tego samochodu, to jest jakiś cud. W sensie nawet kaktusy nie wypadły, o dziwo. Chyba że mi się zacznie samochód przegrzewać, to znaczy, że chłodnica ciutkę Jest ten zdjęta, ale z tego co widzę nie. Tak więc mogę jechać. Na luzie. Jest dobrze. W sumie bardzo fajnie się jedzie w tej grze. Naprawdę spoko jest. Nie umieramy zazwyczaj. Na to liczę przynajmniej, że nic się takiego nie wydarzy. Tam jest już jakiś domek, widzę. W sumie muszę już zacząć hamować. Albo ja w sumie na ręcznym zaczynam zawsze jechać. Później dopiero zaczynam hamować, bo ręczny dobrze wyhamowuje samochód. A patrząc na to, że w tej grze nic nie wpływa, czy na ręcznym jedziemy, czy nie, to jadę na ręcznym czasami. Nie da się na nim przyspieszać, ale spowalniać już bardzo dobrze. No chyba że się zbuguje silnik, to wtedy przyspieszymy na nim. No. Znowu nam Supercharger zniknął. No znikają co każdą grę. Czego on taki ciężki jest? Dobra. O, lodówka ucieka. Jakaś felga od roweru, czy tam od czego by to nie było. Lalka. Lalka nam się przyda, ponieważ większość nam wybuchła. Jest źle. W sensie z lalkami. Kurde, spadaj mi z tym kaktusem. Co jeszcze? I jeszcze wezmę tą wodę, co tutaj była. Bo do chłodnicy nam się w końcu przyda. Z tego co widziałem, tej wody mam tam 13-14 litrów. Tak. 13 dokładnie. Znaczy nie dokładnie, prawie. Teraz będę miał coś koło 18, więc już prawie cała chłodnica. Nawet 19 prawie. Dobra, jedziemy. Zrobiła autosave'a? Nie zrobiło. Dobra, trudno, może nie umrę. A czego to nie zrobiło autosave'a? Przecież tyle czasu było. O, tam mamy. Kurde, jak nam podbija. Tam mamy drogę, miałem powiedzieć. Więc tamtędy też przejedziemy. O. Myślałem, że nam się naprostuje. No, widzę, że niezbyt.
Tak więc trzeba teraz dojechać do drogi jakoś. Bez żadnej stłuczki, jeśli jest to możliwe. Ze 150 na godzinę możemy jechać, luźno. Nie powinno być jakoś okropnie. Ale 190 to już lekka przyginka. Jakbym jechał 250, to te słupy by tak fajnie mijały, naprawdę. Dobrze by to wyglądało po prostu. No bo wiecie, by jeszcze szybciej leciało. Teraz jak jedziemy te 150, to jest prawie dwa razy wolniej, nie? Niż te 250 oczywiście. No to bardzo wolno nam te słupy mijają, bo one tam są rozstawione co te 50-70 metrów, nie wiem ile dokładnie. Znaczy tak odliczając na odległość w tej grze, albo 50 chyba. No i co? I wyobraźcie sobie, jakbyśmy jechali te 250 na godzinę cały czas. Nie przez 2 sekundy. No to te słupy by nam mijały tak ładnie. Droga cała, piasek. Te rzeczy dookoła nas, kamienie czy coś. O, takie kamienie nawet. Kaktusy oczywiście. Jakbym jeszcze mógł w nie wjeżdżać normalnie i by mi nie wywalało samochodu. Statek w ogóle. Jakby mi nie stopowało samochodu, tylko bym w nie płynnie wjeżdżał i z nich wyjeżdżał. No tak o właśnie. To było ryzykowne, ale się udało na szczęście. To wtedy by było dobrze. Wtedy bym mógł tak jechać i gdyby nie to, że rzeczy by się troszkę za wolno pojawiały, bo jedyną rzeczą, która się pojawia daleko, także nie ma po prostu szans, żeby w nie wjechać. W sumie dwie rzeczy są takie. To są statki. Trzy. Statki, domki, budynki ogólnie. I te góry. I to są jedyne trzy rzeczy, które się pojawiają daleko od nas. W sensie w takiej odległości, że nie ma za bardzo możliwości, albo w sumie nie ma w ogóle możliwości, żeby w nie walnąć. No chyba że jedziemy w noc. To wtedy w domek walniemy. Albo nie. I idealnie zaparkowane jakimś cudem. Dobra.
To jest światło? Światło, bardzo fajnie. To jest drugie światło, czy to jest licznik? Co to jest? To jest licznik. Licznik. O! I autosave. Autosave akurat mnie cieszy, bo jakbym umarł, to będzie przynajmniej bliżej. Tylko mógłby się już skończyć. Autosave. O, jest. Dobra. No nie tu. Nie mogę wyjąć tego kaktusa, no trudno. Oj, ale nam ten... A bo my mamy w ogóle trzy rzeczy do przyspieszania, oj. Zapomniałem. Bo my mamy tego Superchargera. Mamy... Ej. Troszkę za szybko. Mamy Superchargera, mamy Nitro i mamy ten nasz silnik, nie? Ile kaktusów nam wypada? No nareszcie. I licznik. <laughs> To jest niesamowite. I światło oczywiście. To jest niesamowite, jak my szybko gubimy te rzeczy. I jak daleko w ogóle już odjechaliśmy. W sensie, widzicie, nie? Jak jechaliśmy te 200 ponad. Powiedzmy, to była średnia. Że 200 na godzinę średnio jechaliśmy tutaj, na tej odległości. To ile myśmy przejechali w ciągu 15 sekund, jesteśmy od billboardu strasznie daleko. A ja bym mógł tak jechać cały czas. Tylko że ciężko skręcać też. Co prawda u mnie hamowanie przy 270 zazwyczaj tak wygląda, że po prostu robię wszystko, żeby się wywalić. Jak było widać, po prostu gleba była samochodem i tyle. I nam wyhamował. Bo jak chcecie, no chyba nie będę nie będę próbować hamować na normalnie, w sensie tak jak teraz, to po prostu hamuję, nie? A, jakby się nie zbugowało. No, o tak po prostu nie hamuję, nie? No bo przy 270 to... Jak? Przecież ja bym musiał hamować na odcinku kilometra. Tam mamy drogę, tak.
I domek. Co tak szybko? No i już praktycznie hamować muszę, bo oczywiście jadę 170, nie wiadomo kiedy. Jeszcze przyspieszam na płaskim odcinku, nie wiem. Tak, domek jakiś losowy. Czego tam w ogóle jeszcze antena jest? Dobry, dobry internet. Chyba że to... Nie, to może być... Nie wiem, jaka to jest antena. I hamujemy. Idealnie. Wiem, słychać było moją klawiaturę najpewniej. No, jest jak jest. Czy to było... Nie, to... Dwa razy okulary, nie? Jakiś olej. A to ten olej nawet wezmę. Co to było, ty? O, lalka. Pakuj się na górę. Witam. Będzie 9 litrów oleju. Prawie 9, no oczywiście. No i co, jedziemy dalej, jeszcze jeden domek. Nie ma, że nie. Tak, tam mamy drogę. Troszkę za ostro skręciłem. Co on robi? On ma w ogóle silnik. Ten taki specyficzny. Jedziemy po niego. Nie no, jaką syfi. Czego jadę 190? No, piekielny królik jeszcze umarł. Aha. No tak, jeszcze mnie gońcie, jasne, jasne. Spadaj pan. W ogóle trochę zabawnie wyszło. Ten się rozwalił, tamten drugi się rozwalił, a mi nic nie jest.
O nie. Dobra, już myślałem. A ta policja <laughs> nie wyrabia. Wyrabia. No ale nie będę mógł hamować przez was, ludzie. Co to tu robi? Sio. Nie no, nie mogę w niego wycelować. Jasne. Nie no, znowu ten zając. Ty, bo troszkę mi się zboczyło niechcący. Chciałem zestrzelić tego policjanta, bo on przeszkadza troszkę. No ale jest w takim miejscu, że nie jestem w stanie. Nie. Nie, bo lalki zestrzelę. Ja przerobię ten samochód tak, że będę miał możliwość wyjścia na górną część pojazdu. To będzie ciekawe, będę mógł jechać. W sensie, skończy się to najpewniej tym, że wyląduję na spawnie. Na spawnie, na menu. W menu. Oj, chyba mnie już nie będzie. Nie, no dalej mnie będzie gonić. Tak. Wiem. Wiem, że mnie gonić chcesz. Zapraszam. Powodzenia, bo ja troszeczkę lepsze mam przyspieszenie. Przestał mnie gonić. A nie, zniknął po prostu. Jasne. Widzę, domek. Chyba. W sensie garaż. Kurde. Od garażu do garażu dojechałem, nieźle. Tak, to jest garaż. Ty, to w sumie dobrze, że garaż. Bo to jest ten, gdzie... O, w takim garażu właśnie, ci, którzy nie wiedzą, znalazłem ten samochód, którym jedziemy teraz. I w ogóle przyczepa. Na płyn. Cysterna. W sensie, tak. No, mamy kolejny taki z silnikiem potężnym. Sprawdzimy jeszcze, co tu jest, co ja się tu będę zastanawiał. Sprawdzać, nie sprawdzać. Wiadomo, że sprawdzać. Pokaż mi to.
Chemikalia, oleju jeszcze trochę. O Boże, jeszcze dynamit. Czy ja wysadziłem jeszcze jakieś lalki? Jak wysadziłem jeszcze jakieś lalki, to się wkurzę. Bo by taki błysk był większy. Ja sobie wysadzam te dynamity, one nie są mi potrzebne. Da się je przyczepiać? Nie. Tylko że one są ciutkę silniejsze. Co on robi? Stój w miejscu. O. Jakieś tam płyny dziwne. W pełni skompletowany jak zwykle. Pojazd tego typu jak ten, co my mamy. Bo to jest dokładnie ten sam po prostu. Pusty, z benzyną w środku. Silnik kolejny jakiś duży. A, bo to jest oryginalny silnik do tych pojazdów. 79 litrów diesla. A tego diesla to nie wiem, czy nie przeleję. W sensie... No, można przelać. Chociaż... Nie ma co. Mamy już masę diesla. Co ja się będę... Jedyne co zrobimy, patrząc na to, że tu i tak nie ma trawy, a ja jej nie lubię. Zafunduję w tej grze. Oczywiście to tak nie działa, ale żeby w tym miejscu na pewno trawy nie było. Czyli po prostu wywalę tyle paliwa. Miało być całe paliwo, a nie 9 litrów. Że tutaj już nic nigdy nie urośnie. Jest jeszcze jakieś puste. No i git. Idziemy. No i co? Jak na ten film to już na tyle będzie. Ciutkę przejechaliśmy, 2710 km. Wydaje mi się, że powinno już być. Mam nadzieję. A więc... Ach, dobra. Dziękuję wam. 2707 km przejechane. No i co? Pa, pa.